Znajdujemy się na kampusie głównym Uniwersytetu Warszawskiego. Jest to impreza trzynaste Dni Archeologa, czyli jak sama liczba wskazuje, od trzynastu lat organizujemy już to, można powiedzieć, historyczne wydarzenie, historyczne, które wpisało się w kanon imprez uniwersyteckich na kampusie głównym. Głównymi organizatorami są studenci, czyli Zarząd Samorządu Studentów Instytutu Archeologii, przy współpracy oczywiście z dyrekcją Instytutu oraz instytucjami wspomagającymi, takimi jak Instytut Archeologii i Etnologii P A N, Muzeum Wojska Polskiego, Państwowe Muzeum Archeologiczne. Na Dniach Archeologa przede wszystkim odbywają się pokazy studenckich kół naukowych, które prezentują swój dorobek naukowy, swoje zainteresowania, swoje pasje. Wytwarza, wytwarzane są różne narzędzia, lepienie ceramiki, gotowanie potraw historycznych, wszelakiej maści wy, wydarzenia, które, które są związane z archeologią. Najciekawszymi pokazami jest kuchnia historyczna, łupanie krzemieni, czy też lepienie garnków ceramiki, a także dużym zainteresowaniem cieszą się walki wojów.